Cel jest rzeczą arcynajważniejszą, posiadanie celu. Jak powiedział Arystoteles, człowiek jest istotą teleologiczną, czyli musi mieć jakiś cel wyższy do działania, żeby chciało mu się działać, żeby miał wielką motywację do działania. Bez tego celu, uwierzcie mi, no nie ma szans cokolwiek zrobić. Jeśli chcecie po prostu przeżyć zarąbisty rok, ale nie ustawić sobie naprawdę mnóstwa celów na to, to wierzcie mi, że to może być wszystko rozpieprzone. Teraz zobaczcie, ja mam coś takiego, że już dzisiaj mamy 25 listopada. Ja na dzień dzisiejszy mam 42 cele zapisane na rok 2019. I teraz na początku drugiego modułu dałem takie krótkie stwierdzenie. Dlaczego tylko 7% ludzi realizuje swoje wszystkie cele z postanowień noworocznych? Zdradzę Wam odpowiedź. Bo ci ludzie nie wracają do tych celów. Dzisiaj będę chciał, żebyście skupili się na swoich celach. Jakie te niesamowite cele możecie zrealizować w ciągu roku 2019. I teraz najważniejszy tip. Do tych celów trzeba wracać. A ile takich celów było? Może w zeszłym roku. Przełom 2017-2018. Gdy zapisaliście sobie jakieś niesamowite cele. I ani razu do nich nie wróciliście. Czy to miałoby jakikolwiek sens? Zobaczcie, na pewno w swoim życiu ustawiliście jakieś cele. I ile razy tak było, że po prostu o nich zapomnieliście, bo do nich nie wracaliście. Najważniejszym założeniem odnośnie tego stawiania celów, tego przepisu na wasz sukces, jest to, abyście każdego jednego dnia wracali do swoich celów. Wracali i to nawet nie ma pitolenia, nie ma gadania, musicie wracać do tych celów. Teraz, kochani, mnie to najbardziej jara. Ustanowienie celów, tworzenie celów, kreowanie tego. To jest dla mnie coś niesamowitego. A że cel ma bardzo po drodze z marzeniem, bo ja uważam, że cel to jest taki brat marzenia. To bardzo blisko mu do tego. To uwierzcie mi, moi drodzy, że można tutaj dużo zdziałać. A jak powiedział Napoleon Hill, cel to marzenie z datą realizacji. Możecie stworzyć naprawdę każde marzenie, każdy cel. Tylko przede wszystkim musicie mieć świadomość tego, że ten cel musi być okraszony datą, musi być konkretny cel kiedy.